W dniu 10 października 2024 roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych ZUS ogłosił komunikat o niezwykle istotnym znaczeniu dla prawie 15 milionów emerytów w Polsce. Informacja ta, opublikowana na oficjalnej stronie internetowej oraz w mediach, dotyczy szeregu zmian, które bezpośrednio wpłyną na świadczenia emerytalne oraz inne formy wsparcia finansowego dla osób w podeszłym wieku. W kontekście dynamicznej sytuacji gospodarczej, rosnących kosztów życia i stale zmieniających się warunków rynkowych, decyzje ZUS są szczególnie ważne. Warto podkreślić, że komunikat ten pojawił się w momencie, gdy inflacja w Polsce utrzymuje się na wysokim poziomie, a sytuacja finansowa wielu emerytów staje się coraz bardziej trudna. Wiele osób, które przez lata ciężko pracowały, teraz boryka się z problemami związanymi z codziennymi wydatkami. Rosnące ceny żywności, energii i usług wywierają ogromny nacisk na budżety domowe seniorów. W związku z tym komunikat ZUS jest postrzegany jako odpowiedź na pilne potrzeby tej grupy społecznej. ZUS, jako instytucja odpowiedzialna za wypłatę emerytur i innych świadczeń, ma kluczową rolę w systemie zabezpieczenia społecznego. Każda zmiana w sposobie naliczania i wypłacania emerytur ma ogromne znaczenie nie tylko dla obecnych emerytów, ale również dla przyszłych pokoleń, które będą korzystać z tego systemu. Dlatego wszelkie decyzje ZUS są szeroko komentowane przez media, ekspertów oraz samych emerytów. Pierwsze z rosnącej inflacji i trudności, z jakimi boryka się wiele gospodarstw domowych. Zmiany te mogą okazać się kluczowe dla stabilności finansowej emerytów. ZUS, jako główny organ odpowiedzialny za wypłatę emerytur i rent w Polsce, stoi przed wyzwaniem dostosowania systemu do nowych realiów gospodarczych. Wyższe koszty życia, wzrost cen żywności, energii oraz innych usług sprawiają, że wielu emerytów zmaga się z utrzymaniem dotychczasowego standardu życia. Dlatego ogłoszony komunikat ma na celu nie tylko poinformowanie o nadchodzących modyfikacjach, ale również uspokojenie obaw emerytów dotyczących ich przyszłości finansowej. W ramach tego komunikatu ZUS zapowiedział inaczej, zmiany w waloryzacji emerytur, nowe zasady przyznawania świadczeń dodatkowych oraz ułatwienia w dostępie do informacji i wsparcia. Te kroki mają pomóc emerytom lepiej radzić sobie z wyzwaniami, jakie niesie ze sobą obecna sytuacja gospodarcza. Wprowadzenie tych zmian ma również na celu zwiększenie przejrzystości i sprawności działania systemu emerytalnego, co jest jednym z priorytetów ZUS. Działania te są odpowiedzią na rosnące potrzeby starszych obywateli, którzy coraz częściej zgłaszają problemy związane z nieadekwatnością świadczeń do realnych kosztów życia.
Ważne jest, aby emeryci śledzili dalsze informacje i komunikaty, ponieważ zmiany te mogą mieć różne konsekwencje w zależności od indywidualnej sytuacji każdego świadczeniobiorcy. W ogłoszonym komunikacie ZUS szczegółowo przedstawił szereg istotnych zmian, które wejdą w życie w nadchodzących miesiącach. Najważniejszą z nich jest aktualizacja zasad waloryzacji emerytur, czyli mechanizmu, który pozwala dostosować wysokość świadczeń emerytalnych do rosnących kosztów życia. ZUS zaznaczył, że najnowsza waloryzacja zostanie przeprowadzona z uwzględnieniem aktualnego wskaźnika inflacji, co ma na celu złagodzenie wpływu rosnących cen na budżety emerytów. Waloryzacja emerytur jest niezwykle istotnym elementem systemu emerytalnego w Polsce, ponieważ jej celem jest utrzymanie realnej wartości świadczeń na odpowiednim poziomie, szczególnie w czasach gwałtownych zmian gospodarczych. Zgodnie z nowymi regulacjami, ZUS planuje nie tylko standardową waloryzację, ale także wprowadzenie dodatkowych mechanizmów, które mają chronić emerytów o najniższych dochodach. To oznacza, że osoby otrzymujące najniższe świadczenia mogą spodziewać się większych podwyżek, niż wynikałoby to z ogólnych zasad. ZUS również poinformował o zmianach w zasadach przyznawania dodatków specjalnych, takich jak tak zwana 13. i 14. emerytura. Te dodatkowe świadczenia, które były w ostatnich latach wprowadzane w ramach wsparcia socjalnego, mają być wypłacane w bardziej przewidywalny i regularny sposób. W szczególności ZUS planuje uproszczenie procedur przyznawania tych dodatków, co ma na celu zmniejszenie biurokracji i zwiększenie przejrzystości w procesie uzyskiwania wsparcia finansowego. Kolejną ważną zmianą jest wprowadzenie nowych narzędzi komunikacji i ułatwień w dostępie do informacji dla emerytów. ZUS zamierza rozszerzyć swoje działania w zakresie cyfryzacji, wprowadzając nowoczesne platformy internetowe oraz aplikacje mobilne. Te nowe rozwiązania mają na celu umożliwienie emerytom łatwiejszego dostępu do informacji o swoich świadczeniach, statusie wniosków oraz możliwościach uzyskania dodatkowego wsparcia. Planowane są także dedykowane infolinie, które mają odpowiadać na najczęściej zadawane pytania dotyczące świadczeń emerytalnych. W komunikacie podkreślono również, że ZUS będzie ściśle współpracować z instytucjami finansowymi oraz bankami, aby emeryci mogli bez problemu korzystać z usług online i szybko otrzymywać środki na swoje konta bankowe. Dzięki temu zmniejszy się ryzyko opóźnień w wypłacie świadczeń, co jest szczególnie istotne dla osób starszych, które często bazują na stałym harmonogramie otrzymywania emerytur. Zmiany te, według ZUS, mają na celu nie tylko poprawę sytuacji finansowej emerytów, ale również uproszczenie i usprawnienie całego systemu emerytalnego. Oczekuje się, że nowe regulacje przyniosą korzyści zarówno dla emerytów, jak i dla instytucji zarządzających systemem świadczeń, zwiększając efektywność i przejrzystość jego działania.
Po ogłoszeniu przez ZUS najnowszych zmian dotyczących waloryzacji i zasad przyznawania świadczeń, pojawiły się różnorodne reakcje ze strony emerytów, jak i ekspertów zajmujących się tematyką systemu emerytalnego w Polsce. Opinie te odzwierciedlają szerokie spektrum emocji, od zadowolenia i nadziei na poprawę warunków życia, po sceptycyzm i obawy o wystarczalność zaproponowanych rozwiązań. Reakcje emerytów. Wśród emerytów przeważają głosy pozytywne, zwłaszcza w kontekście waloryzacji świadczeń, która pozwala dostosować ich wartość do bieżącej inflacji. Wiele osób, zwłaszcza tych o najniższych dochodach, z optymizmem przyjmuje wiadomość o dodatkowych podwyżkach. Każdy grosz się liczy, a ta waloryzacja to dla nas naprawdę duże wsparcie. Ceny w sklepach rosną z dnia na dzień, rachunki za energię i gaz są coraz wyższe. Cieszy mnie, że ZUS bierze pod uwagę naszą sytuację, mówi pani Maria, emerytka z Warszawy, która otrzymuje minimalną emeryturę. Podobnie wyrażają się inni emeryci, dla których każda dodatkowa złotówka może mieć kluczowe znaczenie w budżecie domowym. Dodatkowe świadczenia, takie jak trzynastka i czternastka, stały się dla wielu emerytów ważnym elementem wsparcia, a ich regularne wypłaty pomagają w zaspokajaniu podstawowych potrzeb, takich jak opłacenie rachunków czy zakup leków. Jednak nie wszyscy podzielają ten entuzjazm. Wśród części emerytów, szczególnie tych, którzy otrzymują wyższe świadczenia, pojawia się obawa, że zmiany będą bardziej korzystne dla osób z najniższymi emeryturami, co może spowodować, że ich własna sytuacja finansowa nie ulegnie istotnej poprawie. Waloryzacja to krok w dobrą stronę, ale dla mnie i mojej żony, którzy żyjemy z emerytur średniej wysokości, to może nie wystarczyć, by zrównoważyć inflację, twierdzi pan Jan, emeryt z Poznania. Opinie ekspertów. Eksperci również różnią się w ocenie wprowadzonych przez ZUS zmian. Z jednej strony, wielu ekonomistów i specjalistów do spraw polityki społecznej pochwala waloryzację oraz uproszczenie procedur przyznawania świadczeń. W ich opinii, krok ten jest konieczny, aby ułatwić życie emerytom, zwłaszcza w obliczu rosnącej inflacji. ZUS dobrze reaguje na obecną sytuację. Inflacja wymusza na instytucjach publicznych, takich jak ZUS, dostosowywanie świadczeń, aby emeryci nie tracili na wartości pieniądza. Waloryzacja to odpowiednie narzędzie, które może pomóc emerytom przetrwać ten trudny czas, mówi dr Katarzyna Nowak, ekonomistka z Uniwersytetu Warszawskiego. Z drugiej strony, pojawiają się także głosy krytyki. Część ekspertów zwraca uwagę na to, że mimo waloryzacji oraz dodatkowych świadczeń, system emerytalny w Polsce boryka się z głębszymi problemami, które wymagają bardziej kompleksowych rozwiązań.
Same podwyżki to tylko chwilowa pomoc. Potrzebujemy długoterminowej reformy systemu emerytalnego, aby zagwarantować stabilność finansową osób starszych na przyszłość. Jeśli inflacja będzie dalej rosnąć, to nawet te waloryzacje mogą okazać się niewystarczające, ocenia profesor Piotr Kowalski, specjalista do spraw polityki społecznej. Niektórzy analitycy również ostrzegają przed nadmiernym optymizmem związanym z trzynastką i czternastką. Chociaż te dodatki są niezwykle popularne wśród emerytów, ich finansowanie w dłuższej perspektywie może stanowić poważne wyzwanie dla budżetu państwa, szczególnie w czasach spowolnienia gospodarczego. Ostatecznie, reakcje na zmiany ogłoszone przez ZUS są mieszane. Emeryci o niższych dochodach z nadzieją patrzą na waloryzację i dodatkowe świadczenia, podczas gdy osoby o wyższych emeryturach oraz część ekspertów są bardziej powściągliwe w ocenie. Wielu zgadza się, że wprowadzone zmiany są krokiem w dobrym kierunku, ale jednocześnie potrzebne są bardziej strukturalne reformy, które zagwarantują długoterminową stabilność finansową emerytów w Polsce. Zmiany w systemie emerytalnym, choć nie idealne, wydają się być koniecznym kompromisem między potrzebami społecznymi a możliwościami budżetowymi państwa. Czas pokaże, jakie będą ostateczne efekty zapowiedzianych reform.